Siemano, z tej strony aroehemix, witam wszystkich serdecznie w następnym Top 5 Places.
Stop, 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 spokojnie, spokojnie, cicho, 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 tam wyciszamy, wyciszamy, spokojnie, już, spoko.
Loczek, co ty tu robisz? Ja nagrywam Top 5 Places.
Witam wszystkich z tej strony Loczek, aroehemix został wyrzucony, ja poprowadzę dzisiejsze Top 5 Places. A więc tak, pod numerem 5 grający Bugs Spark na Nuketown Free for All podnosi pędzącego groma. Tutaj dead, ale puszcza tego groma. Jest to kompilacja, taka super kompilacja pewnego skilla puszczania pędzącego groma. I mamy tutaj 9 ludzi skoszonych groma na Free for All. Bardzo ładnie. Pod numerem 4 grający Saskazik.pl, znowu na Nuketown, znowu Free for All i mamy tutaj kompilację Famasokosy, Famasokosy. I mamy tak, kosa, kosa i pewnie będzie kosa. Oczekujecie tak, miss z kosy, ale Famaso kosa jest pogromcą. I tak, mamy następną kosę i ogólnie bardzo ładna akcja, same kosy, same kosy i będzie jeszcze wykończenie z Famasa. Dziękuję bardzo, bardzo ładna akcja. Pod numerem 3 grający Marlo. Znów Nuketown. Tutaj mamy skillowe rzucenie granatem w auto. Takiego zagrania nigdy nie widziałem. Bardzo skillowe zagranie. Dalej. I co dalej? Co dalej nam pokażesz? Biegnie dropshot i quad feed. Quad feed z MP5, bardzo ładna akcja. Tylko znowu Nuketown, znowu Nuketown, ale należy się trzecie miejsce. Brawa dla tego osobnika. Pod numerem drugim grający Rapid Search and Destroy na Willi. Mamy tutaj AK-74U. Został sam, bomba została podłożona i headshot. Drugi headshot. Przeładowanie i mamy tutaj trzech gości, którzy bardzo szybko do niego przybiegli. Jeden, drugi, który rozkładał bombę, rozkładał i ostatni z dropshota. Ogólnie bardzo ładna akcja, szkoda, że AK-74U, ale miejsce drugie jak najbardziej się należy. Pod numerem pierwszym mamy J-Blaya grającego na Hawanie AK-47, już bym powiedział 74U, bo ta broń mnie przytłacza jej pogromem, ogromem, który wszędzie widzę, ale AK-47 z tłumikiem, Hawana, Team Deathmatch. Mamy tutaj dwuminutowy klip, więc nie wiem, co mówić, ale jakoś postaram się mówić ciągle. Więc jest to dwuminutowy klip. Mamy tutaj bardzo ładną akcję, ponad 20 killstreak. Tutaj taka chamska asysta, bo on ciągnął, ciągnął, ciągnął za nim, ciągnął, ale co, ktoś strzelił ostatnią kuleczkę i on dostał. Można nazwać to defensywny rush. Oczywiście, jak wiemy, rush nie może być defensywny, ale defensywny rush w wykonaniu J-Blaya na Hawanie jak najbardziej się sprawdza.
Kończąc komentować ten klip, bo muszę wam powiedzieć, top 5 prowadzone z Black Opsów będzie przeze mnie. I jeżeli macie sprawę, przypominam, jestem redaktorem kanału TopFrag i mogę w każdej chwili wam odpowiedzieć. O, tutaj muszę przerwać swój wywód, bo tu był bardzo ładny, popularny YY shot. Tak bardzo mi się podobał, YY shot. Ogólnie naśmiewam się tak trochę, ale klip trafił na pierwsze miejsce z powodu, że jest to klip efektywny, nie efektowny, jest to klip efektywny. Mamy tutaj bardzo ładne kille, bardzo ładny ogar ze strony gracza, który jest na pierwszym miejscu i po prostu należy się pierwsze miejsce, bo 20 killstreak w niecałe 2 minuty rzadko się zdarza. Czy to PS3, czy Xbox, czy PC, 20 killstreak jest rzeczą bardzo dobrą. Ogólnie poprzednie akcje były z Nuketown, jednak ta akcja jest z Hawany. Jak widzicie, nie tylko Nuketown, nie tylko Nuketown w Black Opsach. Więc top 5 bez Black Opsów, pamiętajcie, będę prowadził ja, wszystkie inne. Jeżeli nie chcecie słyszeć mnie, chcecie słyszeć aroehemixa, nie grajcie w Black Opsy, grajcie w coś innego. Top 5 następne prowadzone będzie przeze mnie. I tutaj chyba już ostatnia akcja J-Blaya, kill przez flash, nose, tak bez celowania i dead. Tak, to było piątkowe top 5. Mówił do Was Loczek. Akcje nadsyłajcie na klipy, akcje nadsyłajcie na topfrag@gmail.com. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, mam nadzieję, że mnie zbytnio nie zhejtujecie. Pozdro, peace!